Metabolizm z czasem zwalnia. To znak, że twoja wątroba może potrzebować wsparcia. Dlatego jest...
S B. Stawiamy na dom.
Kiedy kolana bolą mnie tak, wiem,
Może potrzebować wsparcia. Dlatego jest Verdin Max. Wybierz czerwoną kapsułkę Verdin Verdin Max, która dostarcza ponad dwa tysiące razy więcej aktywnej kurkuminy, by mak...
Żyć. Nie ma, że głowa boli. Normalnie biorę APAP. Uwalnia się w trzy minuty i nie zaburza.
Kiedy kolana bolą mnie tak, wiem, że dziś nie pobiegam.
Czasami ból kręgosłupa jest
Na provident kropka p l. Provident. Wierzymy w Twój plan.
Lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu.
Święta, święta i po świętach.
No ja ci powiem, że tyle słodyczy, co ja się teraz obżarłem po prostu. Torty, serniki, no muszę trochę cukier.
Minęła dziewiąta, Mateusz Burdziński, dzień dobry, witam w poświąteczny wtorek. To program Co Niesie Dzień. Już za chwilę najważniejsze informacje od naszych reporterów. Nie żyje Krzysztof Krawczyk, legenda polskiej sceny muzycznej. Jak wspominają go przyjaciele oraz słuchacze, to w relacji Jacka Tokarczyka. Ponad dziewięć tysięcy nowych przypadków koronawirusa to dane ze świątecznego poniedziałku, ale nie powinno ono jeszcze budzić zbytniego optymizmu. Dlaczego o tym z Warszawy Marcin Włodarski? Większe dostawy preparatu to szansa na przyspieszenie programu szczepień. Jak będzie on wyglądał w najbliższych dniach i tygodniach? Z Rzeszowa Beata Wolańska. Zaczynamy Co Niesie Dzień.
Na scenie muzycznej Minęła dziewiąta, Mateusz Burdziński, dzień dobry, witam w poświąteczny wtorek. To program Co Niesie Dzień. Już za chwilę najważniejsze informacje od naszych reporterów. Nie żyje Krzysztof Krawczyk, legenda polskiej sceny muzycznej. Jak wspominają go przyjaciele oraz słuchacze, to w relacji Jacka Tokarczyka. Ponad dziewięć tysięcy nowych przypadków koronawirusa to dane ze świątecznego poniedziałku, ale nie powinno ono jeszcze budzić zbytniego optymizmu. Dlaczego o tym z Warszawy Marcin Włodarski? Większe dostawy preparatu to szansa na przyspieszenie programu szczepień. Jak będzie on wyglądał w najbliższych dniach i tygodniach? Z Rzeszowa Beata Wolańska. Zaczynamy Co Niesie Dzień. Na scenie muzycznej.
Miejscowości tylko.
Wilk będzie podchodził pod zagrody, to nie dlatego, że brakuje mu w lasach pożywienia, bo pożywienia ma sporo. Wilk przyzwyczaja się do łatwej zdobyczy.
Telekurier o szesnastej pięć.
Minęła godzina czternasta. Dzień dobry Państwu. Piotr Kaszuwara, zapraszam na fakty. A zaczynamy od Wałbrzycha, bo tam...
Bo pożywienia ma sporo, wilk przyzwyczaja się do łatwej zdobyczy.
Telekurier o szesnastej pięć.
Miałem przewlekłą chrypkę.
Miałam niegojącą się ranę w jamie ustnej.
Badania profilaktyczne.
Partnerem programu jest Teatr Wielki w Łodzi.
Kwiecień, plecień, bo wciąż przeplata trochę zimy, trochę lata. I tak właśnie będą wyglądać najbliższe dni. Dobry wieczór Państwu, Anna Drynda, zapraszam na magazyn Meteo. Do południa było pogodnie, w miarę słonecznie i Teraz to wszystko. Dziękuję za uwagę, życzę Państwu miłego wieczoru i do zobaczenia.